Ile kosztował 10-dniowy wyjazd na Maderę? Spoiler alert, dużo. W ogóle to były moje najdroższe wakacje w życiu. Za loty 1314 zł w obie strony. No jeszcze brakuje, żeby w jedną. Za hotele 2238. Uuu, a to dopiero początek. Wynajem auta 284 zł. Paliwo 71 zł. Parkingi 12,20, czyli takie rzeczy samochodowe 367,20. Zakupy spożywcze 439,70. Mam słabość do żelek i batonów. Jedzenie na mieście 617. Sporo. Wycieczki, wejścia do parków, takie rzeczy 162,30. Spoko, bo jedną z tych rzeczy było zobaczenie delfinów. Rzeczy nie skategro. Wiecie, o co chodzi. Koszulka Zara 55 zł. Leżak i wejście na plażę 53,50. To za 2 dni. Pamiątki 80 zł i opakowanie walizki 51 zł. W skrócie pękła mi walizka, więc musiałem ją opakować stretchem, żeby z nią wrócić do Polski. Łącznie, podsumowując wszystko, 5337,70. Ogólnie jest to dla mnie dużo, ale myślałem, że wyjdzie więcej. Szczerze myślałem, że to będzie z 7.